Witam Was, drogie panny, w czytaniu na dwanaście miesięcy tego nowego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Rada bądź wyzwanie. Karty na stole i powiem Wam, że ten rok naprawdę zapowiada się Wam nieźle, ale po kolei. Styczeń. Tutaj możecie mieć takie wrażenie, że kontrolujecie Wasze uczucia, że wreszcie zapanowaliście nad tą burzą emocjonalną, która w Was tam się gdzieś tłukła. Może też to być osoba, która w Waszym życiu jest obecna i w jej mm, towarzystwie czujecie się po prostu błogo, spokojnie. Tutaj nie ma żadnych szarpań, tutaj nie ma żadnych, wiecie, takich na łokcie. Tutaj jest spokój, radość, serdeczność, otwarcie, przyjaźń, no i takie naprawdę głęboki, głęboki, harmonijny odpoczynek. Luty. W lutym będziecie chcieli coś, ale tak do końca to nie wiecie, co będzie tym, co zaspokoi wasze te uczuciowe pragnienia. Bo z jednej strony wszystko jest, a z drugiej strony czegoś brakuje. Tak więc uważajcie w lutym, żeby za bardzo focha nie strzelać, żeby nie być osobą niedostępną, ale też żeby nie przesadzać z pewnymi substancjami, które trochę zmieniają świadomość. Marzec. Marzec to jest bardzo dobry czas, przecież wiosna przychodzi, do tego, żeby na nowo pobudzić się do życia, żeby zostawić wszystko to, co jest już byle jakie i takie sobie i właśnie tą grubą kreską oddzielić przeszłość i dać sobie szansę na coś nowego. Tutaj może być wyzdrowienie, tutaj może być powrót do doskonałej formy, ale też właśnie rozliczenie z tym, co już było. Możecie poznać swoje słabe i mocne punkty i właśnie przy pomocy tych mocnych pójść do życia jak burza. Okej, i kwiecień. Kwiecień to jest właśnie ten czas, kiedy będziecie chcieli zweryfikować siebie, swoje pomysły, ale również to, co dotychczas się, czego się nauczyliście i co przeżyliście.
Tu może być wielka potrzeba do tego, żeby dostać jakąś ocenę. Z jednej strony to może być karma, a z drugiej strony nagroda. Tak więc uważajcie, żebyście sami nie szafowali osądami, bo możecie być osądzeni. Maj. Maj, cudny czas, otwarcie serca, otwarcie nowych możliwości, otwarcie się na wielką miłość, intuicję, duchowe otwarcie. Jednym słowem, te uczucia będą się aż przelewać. Można by powiedzieć, że łaska z góry spłynie na Was i wszystko w Waszym ręku. Czerwiec. No właśnie, wszystko w Waszym ręku i to, w którym kierunku pójdziecie, również. Pojawią się nowe możliwości, ale również Wy, prawie jako nowy ja, będziecie chcieli ten świat zdobywać, trochę może na wariackich papierach, a może, a może tutaj warto czasami trochę mm, przystopować i trochę rozsądku użyć, żeby czegoś głupiego nie zrobić. Również kontakt z młodymi ludźmi doskonale Wam będzie w tym miesiącu wychodził. Lipiec. Lipiec to jest taki czas, kiedy tak naprawdę nie będziecie wiedzieli, na czym do końca stoicie. Coś się zaczęło, coś się skończyło. Jesteście na takim właśnie pograniczu. Ni to w prawo, ni to w lewo. Już nie ma, ale jeszcze nie ma. Stanie w takiej pozycji, stanie w takim miejscu jest dość trudne. Dlatego podejmijcie jakieś działanie, żeby, żeby nie być taką osobą zawieszoną, nie wiadomo gdzie i nie wiadomo po co. I właśnie w sierpniu już będziecie wiedzieli, co robić. Tutaj te decyzje będą podejmowane, tutaj, pra-, tutaj prawda będzie wychodziła na jaw. Tutaj łatwo Wam będzie również z czymś skończyć i otworzyć się na coś nowego, podpis-, podpisać nową umowę, podjęcie życiowych wyzwań, również tych intelektualnych, rozmów na wysokim poziomie, może objęcie nowego stanowiska, bądź też po prostu wykazanie swojej silnej woli do tego, żeby dążyć, dążyć do celu.
Miesiąc dziewiąty. Tutaj, tutaj może się dziać. Tutaj możecie być osobami, które będą gdzieś wkręcane. Będzie się coś działo. Będą przesyłane te wiadomości, również krótkie podróże mogą być waszym udziałem. Październik. Po tym intensywnych, po tych intensywnych wakacjach, tych wyzwaniach niesamowitych, możecie poczuć się trochę w tym październiku, w momencie, kiedy to słoneczko jest trochę niżej, tak jakby wam czegoś brakowało. Owszem, macie towarzystwo w tym całym waszym bałaganie, ale czegoś brak. I właśnie ta bliska osoba może się okazać idealnym takim plasterkiem na wasze, na waszą potrzebę zaspokojenia tego czegoś. I tak właśnie się stanie, bo docenicie to, że jesteście razem, to, że możecie przeżywać fantastyczne chwile i ten listopad będzie takim miesiącem, kiedy można by powiedzieć, że niczego wam nie brakuje. I tylko trochę uważajcie na grudzień, żeby nie być osobami zbyt butnymi, bo w momencie, kiedy właśnie wam się udało, to możecie z jednej strony uważać, że już cały świat należy do was, ale również, i tutaj jest raczej, można by powiedzieć, rada, uważajcie na osoby, które będą chciały was wybić z takiego fajnego rytmu życia. Czasami również warto zobaczyć, czy decyzje z takim uporem wcielane w życie warte są tego, żeby coś poświęcać. A może, może przesłanki są do tego słabe, żeby w tą stronę iść. Nie bądźcie osobami, które przeintelektualizowały swoje życie. Warto czasami trochę zejść z tonu, przestać się upierać i również przestać być takimi osobami, które za wszelką cenę chcą coś osiągnąć. No i tyle. No i tyle. Słuchajcie, piękny rok. Piszcie, jak tam u Was to wygląda. A póki co, no póki co, hmm, jak zwykle, do następnego.